Małe tak fiksiki są, nie ma co ukrywać.
Nawet gdy wytężyć wzrok,
To prawie ich nie widać. Tak drobne i maleńkie, niełatwo wierzyć w nie. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest.
Poziomica.
Tom Tomku, bardzo mi przykro. Mieliśmy iść do kina, ale nie dam rady.
Co?
Mam do nagrania reportaż w Afryce. Jutro wylatuję.
Ale super! Mógłbym polecieć tam z tobą?
Do Afryki? Wiesz w ogóle, gdzie ona się znajduje? Na mapie?
Oczywiście! Tutaj jest.
Mhm. Ale nie, jesteś za mały. Kiedy sięgniesz swoją głową do czubka Afryki, wtedy cię zabiorę.
Tutaj i tutaj. Eee,
Tom Tomku, co robisz na podłodze?
Chciałem widzieć, czy sięgam głową do czubka Afryki, czy nie.
A wiesz, ile masz wzrostu?
Nie.
No dobrze, zmierzymy cię i zobaczymy, ile wyszło. A ty przytrzymaj książkę, dobrze?
Simka, a jak zmierzymy, co jest wyżej? Czubek Afryki czy ta linia na drzwiach?
Hmm. Hmm. Mamy zagwozdkę. Potrzebujemy giętkiej, przezroczystej rurki. O, zaraz ci taką przyniosę. Wiem, skąd ją wziąć. Skonstruujemy proste narzędzie, żeby poznać odpowiedź. Zrobimy wodną poziomicę. Zróbmy eksperyment. Nalejemy wodę do dwóch butelek. Trochę więcej do jednej i trochę mniej do drugiej. Potem połączymy je rurką, żeby woda między nimi przepływała. Widzicie? Woda płynie i płynie, a potem przestaje. Zatrzymuje się, kiedy w obydwu butelkach jest taki sam poziom wody. Jeśli weźmiemy zwyczajną rurkę, zrobimy proste narzędzie zwane poziomicą wodną. W niej woda z obu stron zawsze będzie w jednej linii. Będę obserwował poziom z tej strony, dobrze? Podnoś ją ostrożnie, bo woda się wyleje.
Nolik, co tam się dzieje? Woda w rurce jest równa z naszą kreską! No i proszę, Tom Tomku. Z tej strony woda pokazuje twój wzrost. I jak? Szkoda. Niestety Tom Tomek jeszcze nie dorósł do Afryki.
To może podniesiemy rurkę wyżej.
Możesz to zrobić, ale woda pozostanie w tym samym miejscu. Widzisz? Poziom wody z twojej strony zawsze będzie taki sam jak ten z drugiej.
E, do jutra na pewno aż tak nie urosnę.
A może odrobinę obniżymy mapę? To byłoby oszustwo.
Za to całkiem sprytne.
Zawsze lepiej wszystko dobrze zmierzyć, niż potem mieć problem, że coś nie pasuje. A w tym pomogą wam przyrządy do mierzenia. Najprostszym z nich jest linijka. Dzięki niej można poznać długość przedmiotu. Zegarek powie nam, ile czasu minęło. Prędkościomierz wskazuje, jak szybko jedziemy samochodem albo na rowerze. A licznik energii elektrycznej pokaże nam, ile prądu zużyliśmy. Miernik poziomu dźwięku z kolei kto krzyczy albo tupie głośniej. A suwmiarka dokładnie określi nam wielkość monety albo dziurki. Bez tych wspaniałych przyrządów byłoby o wiele trudniej. Na budowie trzeba wszystko dobrze zmierzyć, bo inaczej budynki po prostu by się rozpadły. O-o!
Tato! Tato! Patrz na to!
Hmm, a to dziwne. Rzeczywiście trochę urosłeś.
Czyli mogę polecieć z tobą?
Tak. Jesteś gotowy?
Hurra!
Ech.
Ale każdy, kto leci do Afryki, musi mieć zrobione zastrzyki. Nie masz nic przeciwko?
Nie obejdzie się bez zastrzyków, jesteś pewien?
Tak. Jeden jest na malarię, na muchy C C, ugryzienia krokodyla. W sumie robią aż dziesięć szczepień.
Aż dziesięć?
Tak, dziesięć.
Uff. Tato, wiesz co? Tylko żartowałem. Kiedy wyszedłeś z pokoju, obniżyłem tę mapę.
Wiem, widziałem, a ja żartowałem z zastrzykami.
Co? Czyli nie trzeba mieć zastrzyków?
Trzeba, ale nie aż dziesięć.
To ile ich jest? Dziewięć. Żadna szczepionka nie uchroni cię przed ugryzieniem krokodyla. <laughs>
A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest.